Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak pobrać Undertale Bits and Pieces. Jest to pełny poradnik, w którym wam to pokażę, więc przejdźmy do materiału. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka, jeżeli ten film wam się spodobał. Więc pierwsze, co robimy w naszej przeglądarce, to wpisujemy Undertale Bits and... No powinniście mieć Bits and Pieces. Wchodzimy tutaj w mod Archive, The Metal and Magic, bo te pozostałe, ta jedna jest Unfinished, a ta jest Preview. Oto. I gdy wam się pobierze tutaj, o, powinniście mieć, yy... o, pobiera się. A jak się pobiera, to to już jest dobry znak. Gdy wam się pobierze, no to klikacie. Teraz ważne, wchodzicie w Steama tutaj i klikacie o w tą korbeczkę. Teraz zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. Wpierw musimy tutaj wejść w... Mm. O lipka, gdzie to było? Y, pobrane. A nie, czekaj, y, to miałem tutaj. Tak, o. Proszę bardzo. I teraz tutaj musimy kliknąć wyodrębnij wszy-, w to wejść i wyodrębnij wszystkie. Wtedy jak się wyodrębni wszystkie, wchodzimy w pobrane. Tutaj wchodzimy o w to. Tutaj wszystkie rzeczy zamieniamy. I tutaj już jak weźmiemy i kopiuj do Undertale, zamieniamy. I teraz wchodzimy w Delta Patchera. Delta Patcher. Jako original file bierzemy bierzemy data, a jako xdelta bierzemy oto. Gdy już się uda, to tutaj powinniście mieć właśnie, jak wejdziemy, w, jak już wam się uda, to teraz wchodzicie do Undertale i to jest jeden z ważniejszych rzeczy. To oto Undertale B N P zmieniamy na Undertale. And O, i gdy już to zrobimy, no, jak widzicie, mamy pobranego moda Undertale Bits and Pieces, tutaj jest mój save. I jak widzicie, mamy wszystko gotowe. No, więc dziękujemy za, dziękuję za oglądanie. Jak mówiłem, zostawcie suba, łapkę w górę i do zobaczenia. Na razie.